dziewiąty maj osiemdziesiąt sześć. Pokój. Jestem przy tobie. Nie lękaj się. Będę się zawsze modlił i prowadził cię. Zawsze będę cię strzegł. Bądź dobra. Daniel. A więc pokój z tobą. Twój anioł stróż, twój anioł stróż zawsze jest przy tobie. Nawet jeśli nie wierzysz w jego obecność. Kiedyś poprosiłem mojego anioła stróża, by mnie obudził. I na drugi dzień rano co do minuty się obudziłem. Może wy też spróbujcie. Może taki znak otrzymacie od swojego anioła stróża. Jeśli macie szacunek wobec swojego anioła stróża, to być może to również się spełni. Masz się nie lękać. Twój anioł stróż, twój anioł stróż zawsze się modli za ciebie i cię prowadzi. Twój anioł stróż zawsze cię strzeże, no bo jak sama nazwa wskazuje, to jest anioł stróż. Co trzeba zrobić, żeby tak było? To, to co powiedziałem wcześniej. Po prostu bądź dobra. Bądź dobry i tyle wystarczy. Anioł stróż Vassuli Ryden ma na imię Daniel. Ciekawe, jak ma na imię twój anioł stróż.